Pomoc jest potrzebna.
No, nie, nie ulega kwestii, tak? Myślę, że pakiety multimedialne, które dzisiaj otrzymała szkoła numer dwa w Chojnie, jest dowodem na to, że państwo, że rząd wspiera nauczycieli, wspiera uczniów.
Ministerstwo Edukacji Narodowej przekazało trzy tysiące tabletów z dostępem do internetu stu dwudziestu wybranym szkołom. Do województwa zachodniopomorskiego trafiło dwadzieścia pięć takich pakietów. Między innymi sprzęt trafił do szkoły podstawowej numer dwa imienia Kornela Makuszyńskiego w Chojnie.
Każdy komputer, każde urządzenie, czy to jest tablet, czy to jest nawet smartfon, jest niezmiernie ważne podczas edukacji zdalnej, ponieważ jest to narzędzie do pracy, zarówno po stronie uczniów, jak i po stronie nauczycieli.
To jest wyjątkowa pomoc, dlatego że zawsze wiadomo, że wszyscy się borykamy tutaj z problemami sprzętowymi i każdy sprzęt tutaj jest na miarę złota, powiem szczerze.
Sprzęt komputerowy z rąk zachodniopomorskiej kurator oświaty Magdaleny Zarębskiej-Kuleszy odebrała dyrektor placówki Edyta Kalarus. Placówka otrzymała dwadzieścia pięć tabletów wraz z etui, klawiaturą, rysikiem i usługą mobilnego dostępu do sieci internetu, świadczoną do końca roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Głównym kryterium branym pod uwagę przy przyznaniu pakietów było podpisanie przez dyrektora szkoły umowy z ogólnopolską siecią edukacyjną.
Myślę, że młodzi ludzie, bo to przede wszystkim dzieciaki będą korzystały z tego sprzętu i nauczyciele oczywiście, będą mogli w sposób właściwy go wykorzystać. No i mm, czasy nowej cywilizacji nie będą dla nauczyciela trudnym.
Mieliśmy w szkole sprzęt od dawna, ale jak sprawdziliśmy, jak działają kamerki i głośniki, to się okazało, że no nie wszystkie są na wysokim poziomie, a jednak jakość lekcji online powinna być dobra, bo wtedy przynosi efekty.
Szkolne pakiety multimedialne to jedno z wielu działań rządu mających na celu doposażenie szkół w sprzęt komputerowy. Przekazane szkole podstawowej tablety będą służyć nie tylko podczas trwania pandemii, ale również w momencie, gdy wszyscy uczniowie wrócą do szkolnych ławek.